Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj, jak się nie mylę, chyba 8 dzień sierpnia. Ja sobie robię takie przeglądy. Sprawdzam tylko, czy jest matka. Wczoraj jeszcze karmiłem, więc sprawdzam, jak wygląda podkarmiaczka, ale ogólnie tak, sprawdzam, czy jest matka, jaki jest poziom pokarmu. Zaznaczam sobie ul. No i tyle w sumie. Zaraz zobaczę, co tutaj obiektyw chwyta, jest coś tam widać. Paski są trochę poprzestawiane, bo ja tymi ramkami ostatnio leciałem, więc wszystko jest takie trochę niemiarodajne tutaj. Nie są tak porozmieszczane tak, jak powinny być. Co my tutaj mamy? Czerw, o, i od razu pierwsza ramka, mamy matkę z tego roku. Praktycznie wszędzie są z tego roku matki. Mało który ul ma matkę starszą. Jest tylko kilka wybitnych matek, które są z tamtego roku. No tak pozbyłem się prawie wszystkiego. Wianuszek pokarmu, czerw, ramka taka może nie za ładna, no ale wszystko inne się zgadza. Jeszcze zobaczmy tutaj dalej. O, tutaj jajeczka. I tutaj mamy pokarm. Już tak nawet powiem wam, że za dużo trochę tego podkarmu. Dostały 2 razy po 2,4 litra. No i to jest wystarczająco. O, tutaj ładna kablaszka. Już mniej czerwią. Tutaj wianuszek, czerw znowu. Tutaj tak samo. Teraz dostaną, nie bawię się w takie bardzo małe dawki. Teraz kolejną dawkę dostaną w przyszłym tygodniu raczej, nie wcześniej. O, i tutaj tak samo. Jajeczka, czerw dopiero zasklepywany i tutaj dużo pokarmu. Tak więc one już troszeczkę ograniczają tą matkę, a tego nie chcemy. To łatwo przedobrzyć. Dobra, włożę tą ramkę z matką, żeby jej nie zgnieść. No i to takie szybkie przeglądy. Taki przeglądzik jednego ula zajmuje około minuty, może dwóch. A wiemy wszystko, co chcieliśmy wiedzieć. Aha, muszę jeszcze podpisać. Ja sobie robię takie coś, że podpisuję, chyba dzisiaj jest 8. I podpiszę sobie 8, 9, znaczek, że OK. 8, 9 i znaczek, że OK. Jak widziałem matkę, był pokarm, były jajka, no to jakby nie ma czego więcej do szukania. Przejdziemy do następnego ula. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Czy wy to widzicie? Tylko się upewnię. Ale tak, wszystko widać. Ja sobie wygodnie usiądę. No zobaczcie, ja sobie tak siedzę sobie na odkładówce.
Aby sobie nie stać, nie. Dobra, tutaj jest wszystko ok. Podkarmiaczka od wczoraj, wszystko ściągnięte. Tutaj jest mało pszczoły w tym ulu, ale zobaczmy. Tutaj dużo uli zostało teraz podzielonych, dużo odkładów. Miałem takich matek bardzo dużo. Z tych ulików weselnych udało się, że jednak się trochę ich unasieniło, mimo złej pogody. Dzisiaj już jest ładna pogoda. Tak więc mogłem sobie po prostu użyć. I patrzymy, co tutaj się dzieje. Tutaj nie widzę jeszcze jajeczek, wygryzający się czerw. I tutaj wianuszek pokarmu. A tutaj jest matka poddana. Tak właśnie sprawdzam, o co tutaj chodzi. Tak. One są ładnie podkarmione, więc może to być dobra okazja, żeby... I nie ma mateczników ratunkowych póki co. Ale to może być dobra okazja, żeby... Jeszcze muszę się upewnić. Żeby ją wypuścić. Na razie nie będę jej wypuszczał, poczekam. Może jeszcze nie dzisiaj. Tutaj ładnie zalana rameczka. I tutaj widzicie, jest klateczka. Pszczoły nie za szczęśliwe, ale jest ładna ramka czerwiu. Ładna ramka czerwiu. I co tutaj jest? Tutaj jest dość dużo pokarmu. Tak. No dobra. Co, zsuwam wszystko z powrotem. Tutaj sobie zaznaczę, że jest ul do sprawdzenia. Do wypuszczenia jest matka, nie do sprawdzenia. Wypuszczę matkę i wtedy będę się zastanawiał, co dalej. A może ja w tym czasie pokażę wam moje odkładziki, które porobiłem. Będzie chyba dobry. Narobiłem takich odkładzików. Widzicie, co tutaj się dzieje? Te daszki od tych odkładówek, wszystko lata. Muszę tutaj trochę powiększyć wylot. Już zobaczmy, jak to tutaj wygląda. O, tutaj tyle pszczół. Wiaderka gotowe do podkarmiania, ale na razie jakby nie ma co podkarmiać. Wszystko jest w porządku. Każde tutaj, jak widzicie, każda rodzina dostała porządną dawkę, więc nie ma co. Zobaczmy sobie tutaj.
Tak, tutaj też jest matka poddana. Z jakiegoś powodu znikła i mogłem z tego weselniaka mojego ją poddać. No i też za kilka dni wrócę do tego ula. I tam, to jest ta siatka, którą widzieliście, to jest ta na propolis, ale no na razie jakby poddaję matkę, więc nie chcę tam za bardzo kombinować. O, tutaj mają jeszcze pokarm. O, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Trochę je wkurzyłem. One sobie jadły spokojnie. O, ja im się tutaj wrąbałem. Dobra, patrzymy dalej. Tu byliśmy, dobra, lecimy w tą stronę. Co tutaj jest? Pusta podkarmiaczka. Więc spokojnie można zajrzeć. Tutaj jest co? Jajka. Brak jajek, ale jest matka. No dobra, tak zajrzę. Tylko zobaczyć, co się dzieje. Mi się wydaje, że może już czerwić, bo widzicie, już robię zabudowę. Więc matka już może czerwić. Jakby nie chcę im tutaj dzisiaj sprawdzać już tego ula, bo on był sprawdzany dosłownie kilka dni temu. Ten cały rząd został sprawdzony. Teraz został mi ten rząd do sprawdzenia. Pszczoły coś latają, dzisiaj ładna pogoda. Nawet jakbym mógł powiedzieć, że naznosiły całkiem sporo pyłku. W niektórych ulach widać, że go przybywa, że mają go pod dostatkiem. Nie wiem, z czego to pyłek. Może to być pyłek z kukurydzy, jak już ktoś tam pisał. Może to być wszystko w sumie. O, tutaj taka mała podkarmiaczka, takie wiadereczko było, więc takie mam. O, tutaj też malutki odkładzik. Tam, gdzie matki potrzebowałem, pozabierałem matki, uliki połączyłem i poprzesypywałem je do pełnych uli. No i jakoś to się kręci. O, tutaj jeszcze mają sporo pokarmu. Trzeba będzie sprawdzić, bo z jakiegoś powodu nie biorą tak szybko. Może to być jakiś słabszy, mniejszy ul, albo są po prostu zalane. Bo pszczoły są na wylotku. Widzicie? Całkiem sporo. Tutaj wiaderko jest drugą stroną obrócone. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Sporo pszczół. Mniejsze, większe rodzinki. Zimuję wszystko. Co będzie, to zobaczymy. Nie ma jakby reguły u mnie. Nieraz wolę zimować oczywiście większe rodzinki, ale szkoda było mi tych weselniaczków. Tak jak tutaj widzicie, z palet już poznikały, jeszcze tylko daszki porozrzucane, ale szkoda mi było po prostu tych matek się pozbyć, więc tutaj jest malutki odkładzik, o, taki, widzicie?
One też ładnie zostały zakarmione. No i zakarmione, podkarmione tak rozwojowo. Nic jeszcze u mnie nie jest zakarmione, tak wiecie, na brzytwę tutaj jeszcze jest jedzenie, tu jest pokarm, tu zobaczmy, tutaj nie ma pokarmu, można zobaczyć. O, tutaj tak pasek wrzucony. Co jeszcze będę robił? Za kilka dni będę im podawał jakby następne paski, bo te już praktycznie wywietrzały, one mają już około 3 tygodni, jak się nie mylę. Musimy sprawdzić. Tu jeszcze coś jest i tutaj jeszcze coś jest, bo im wczoraj dolewałem. Tam jest bardzo dużo. No i tak to wygląda. Pokażę Wam w jakiś dzień, jak to idzie z tymi wiadereczkami. Na razie nie mam co zalewać, ale myślę, że może w weekend, w niedzielę albo dopiero w przyszłym tygodniu dam im jakieś tam pół litra. Tak dla zabawy po prostu, dla siebie, żeby one coś tam dostały rozwojowo, żeby nakręcić filmik. No i tyle. Jutro 26 stopni, więc całkiem spoko temperatura. Podejrzewam, że będą ładnie latały. Widzicie, jak ja to zrobiłem? Ja je osadziłem na tych daszkach chwilowo. Mam podłogi, ale muszę je jeszcze pozakładać. Podtykałem korki i na razie tutaj mają wylotek. Powiem wam, że działa to całkiem dobrze. No. Podaję im tam jakieś ziółka do Hive Alive dokładnie. Podaję im to do pokarmu w takich małych ilościach. Zobaczymy, czy to coś da, czy nie. W sumie nawet nie zobaczymy, bo nie będę wiedział, czy to coś dało. Jak dobrze przezimują, to po prostu dobrze przezimują. I tyle. Dobra, ja będę kończył. Ja będę sobie przeglądał dalej ule. Jakbym znalazł coś ciekawego, to dam wam pewnie znać. A jak nie, to do następnego odcinka.